Jarosław Kaptajn. Niepoprawny marzyciel, niespokojna dusza i miłośnik aktywności fizycznej. Ból mija, satysfakcja zostaje. To hasło do dziś jest jego dewizą przy podejmowaniu wszystkich wyzwań. W wieku 50 lat wystartował w maratonie pływackim Otyliada, gdzie przepłynął 16 km w ciągu 8 godzin, zajmując trzecie miejsce. Odkrył również radość podróżowania rowerem i postanowił objechać całą Polskę, pokonując dystans ponad 3000 kilometrów. Dwukrotnie wjechał rowerem na Śnieżkę, a w 2018 roku podjął wyzwanie i rowerem wybrał się w samotną wyprawę za północne koło podbiegunowe. Na jego rowerowej liście marzeń jest wyprawa spod progu własnego domu do Santiago de Compostela szlakiem Świętego Jakuba, bo jak sam mówi, marzenia nie mają daty urodzenia. Jarosław Kaptajn. Nominowany w kategorii Podjąłem wyzwanie i...